Hej widzowie, Kasia trafiła do szpitala, ale wszystko git, możecie jej napisać miły komentarz, na pewno się ucieszy.
I wiecie, co zauważyłam? Zaczynają mi się wychodzić moje piegi. Nie pamiętam, ile lat temu ostatnio na wakacje wyszły mi piegi. Chyba przez wędkarskie rzeczy i przez to, że byłam dużo na słoneczku, to mi się pojawiają piegi powoli. Trzeba się ukryć, zasłonić rolety na ciemno, żeby słońce nie docierało do mojej twarzy.
Nie możesz sobie na kompiku pograć, nerdziku, astronauciku.
Będę taka cała piegowata zaraz. Co dzisiaj ciekawego zobaczymy? Mnie! Dzisiaj będę ja. Ej, ale teoria włosów jest prawdziwa. Patrzcie, jak mam włosy do tyłu i mam taką, wydaje się, że mam taką strasznie okrąglutką twarz, a jak daję włosy tak, to mam taką smukłą. Widzicie to? Ta, widziałam te Azjatki. Są takie Azjatki, co filmiki z nimi latają, że mają tak i zawijają włosy za uszy i są takie.
A mam ciekawostkę od GBS. Z kodem kasix macie 20% zniżki na zamówienie, nie? Ale z kodem REMSUA macie 25% zniżki.
Czemu cisnąłeś wczoraj Xayoo Kidropa, jak Remek sam ma? To nie tak, że cisnęłam Xayoo Kidropa. Bardziej chodzi o to, że on był bardzo przeciw Kidropowi i głośno to mówił, że jakby jest przeciwny Kidropowi, a wziął tą współpracę.
Uważam, że większą krzywdę społeczną niż ja kiedykolwiek wyrządza każdy streamer reklamujący Kidropa.
Na tej linii frontu walki, znaczy walki, no takiego, jak masz dwa obozy, ludzie, którzy przyjmują Kidropa i ludzie, którzy są przeciwni braniu Kidropa. Czułam, że i ja, i on jesteśmy po prostu w tej grupie przeciwni Kidropowi, a no tu się okazuje, że zmienił obóz, nie? Poszedł ten. Ja go rozumiem, bo jak wszyscy promują i tak dalej, no to jest coś już takiego bardzo obytego. No tylko, no tak jak mówię, no myślałam, że jest mocniejszy w swoich poglądach. O, że jeżeli jest czemuś przeciwny, to ten. A to, że Remek ma wyjebane, no nie? Remkowi jest obojętne, co on promuje. Zresztą on lubi grać na tym Kidropie, więc to jest ten. Ja na przykład mogłabym też sobie grać na Kidropie, ale nie chcę u was tego w ten sposób promować po prostu, nie? Myślałam, że widzimy tą sprawę bardzo podobnie i dlatego byłam zaskoczona, gdy się okazało, że nie. O, w ten sposób. No ale też to jego sprawa, nie? Będzie chciał sobie grać, to sobie będzie grał. Ale u niego ten podkręcony drop to aż kurwa mi go żal było, nie? Otworzył 10 skrzynek za stówę, z której z każdej skrzynki dostał dolar. Zamiast podkręcony drop, on miał zakręcony drop. Ta, przekręcił się ten drop. Ta. No i tyle, w sensie to nie tak, że mam jakiś problem z tym, czy krzyczę. Z Remkiem też kiedyś próbowałam na ten temat rozmawiać, ale po prostu mamy na to inną wizję, no. To jest tak, że ludzie na przykład mówią, jak ty możesz krytykować Kidrop, jak twój chłopak ma Kidrop? A co ja kurwa jestem jego mamą, menadżerką albo kimś? Czy on jest osobą ubezwłasnowolnioną? No kurwa nie, no samo sobie decyduje, nie?
Zjechał on innego twórcę za robienie leniwych reaction videos, na których siedział przed kompem i po prostu śmiał się, oglądając inne filmy, a następnie to monetyzował. Tam naprawdę
<laughs> Ach, ten leniwy content. Jak można tak robić? Mega. Totalnie się tego nie spodziewałam. Ja i George mieliśmy dzisiaj poważną kłótnię o bycie lokatorem na mojej twarzy i tak się pokłóciliśmy, że polała się krew, nie? Ale tak się polała krew, że po policzku mi leciało. W sensie po brodzie bardziej. Poważnie się pokłóciliśmy, załagodziłam sytuację wodą utlenioną, tak mi się przynajmniej wydawało, ale George się nie poddaje, więc myślę, że zostanie z nami na parę dni.
Katkis.
Wody utleniowej się nie używa. Przy takim rozmiarze, przy takiej skali rozdrapania tego konfliktu musiałam użyć wody utlenionej. Jak widzę wiadomości typu weź całego do buzi albo weź całego do ust, to kurwa taki dreszcz cringe'u mnie przechodzi. Mam ochotę się zżygać, zbanować wszystkich kurwa i wyjść stąd najchętniej, nie? Ja dole. O kurwa, aż mnie... O, źle się poczułam. A co ja wam chciałam powiedzieć? A, zaczęłam dyskusję na Twitterze. Oczywiście bardzo dużo ludzi nie zrozumiało punktu dyskusji, ani w ogóle czym jest dyskusja. Do bardzo fajnych wniosków niektórzy doszli. Dyskusja polegała na tym, dlaczego ludzie oglądają patologię, tak w dużym skrócie. Czemu ten fenomen się tak objawia takimi emocjami, czemu ludzie to tak przeżywają bardzo i dlaczego w ogóle się tym interesują. I największy procent osób, najczęstsze odpowiedzi, jakie padały, to żeby poczuć się lepszym człowiekiem od tych, których się ogląda. To jako powód numer jeden. Powód numer dwa, który padał najczęściej, to ludzka natura do podglądania drugich osób. Że jesteśmy ciekawi i podglądamy dużo osób. Ale to akurat mi się wydaje, że ma zastosowanie do szerokiego spektrum wszystkich treści typu YouTube, Instagram, Twitch też, TikTok i tak dalej. To jakby wszystko się w to łapie tego podglądactwa. Cała influencerka wydaje mi się, że na tym się opiera. Ale mi chodziło stricte o tą patostreamerską treści i chciałam was zapytać, jakie wy macie wnioski na ten temat. Content jedyny w swoim rodzaju. O, jeszcze bardzo często się pojawiało, że dlatego, że nic innego się nie dzieje w internecie i to jest aktualnie najciekawsze, najciekawsze co jest. Plus jeszcze się pojawiało, że TikTok po prostu puścił to viralem i polecał dużej ilości osób i dlatego się tak dużo osób tym zainteresowało. W internecie nie ma wystarczająco wielu treści, żeby zawsze znaleźć coś ciekawego, a niekoniecznie chodzić na takie streamy. Patologia zawsze będzie szukać patologii. Wydaje mi się, że to jest too much, że normalnie ludzie też oglądają patologię. Najbardziej mi się chyba podoba ten argument po to, żeby poczuć się lepszym od kogoś. Że widzisz, że jak ktoś się upadla, wyzywa i jest taki mechbech i wiesz, że on jest zły, widzisz, że ty tak samo się nie zachowujesz, to czujesz się lepszym człowiekiem. A ja generalnie strasznie nie lubię lodów czekoladowych. I uważam, że lody czekoladowe to jest największy scam. Są lody czekoladowe i one nie są słodkie, są gorzkie. Nie rozumiem tego fenomenu. Kiedyś wzięłam sobie lody czekoladowe, byłam wtedy w Grecji, pamiętam. Wzięłam sobie lody czekoladowe, bo lubiłam czekoladę. No i były gorzkie i później już brałam tylko stracciatella. Wyglądasz jak facet? To dlatego, że nim jestem, a tak naprawdę wkręcam wszystkich. Witam serdecznie.
Możemy zrobić taką spekulację, że na przykład ja mam teraz wirtualną smycz.
Dobra. Nie. Nie. Kurwa, 45 sekund. Nie minęła minuta. Ach.
Dawaj, kur.
Myślę, że odpowiednia kwota, aby mnie wyprowadzić na smyczy przez Amadeusza, myślę, że to jest 5 koła.
ZRZYGAM się.
Pan drineczka zamawiał, proszę bardzo. Tutaj jeszcze proszę poczęstunek, dlatego że on mi się wyjątkowo spodobał. Mam nadzieję, że będzie panu smakowało i że zostawi pan fajny napiwek z numerem telefonu.
To boli moją duszę. Boli mnie to w duszę. Nie jestem w stanie fizycznie wam pokazać, gdzie w ciele mnie to boli, gdzie na ciele, ale tak w środku czuję. Tak jakby mi się jelito skręciło albo coś takiego, no. Takie... Nie rozumiem.
A jaki jest twój ulubiony kolor?
100%. Zależy kolor czego.
Ulubiony kolor fiuta.
Nie no, nie, nie. Jezus Maria!
Ale nawet oni mają kurwa dość, rozumiecie? A oni robią ten program. I nawet oni mają kurwa dość. W sensie, były 3 odcinki. Był Kacper Błoński, była Fagata i teraz jest Ferrari. I szczerze uważam, że Fagata i Ferrari mogą konkurować o najgorszy odcinek. To nie jest już ten przyjemny element cringe'owy, który był przy Błońskim. Przesadzony, dziwny, niepokojący poziom cringe'u. Ty obejrzałeś 13 minut, ale obejrzeliśmy też poprzednią część tego odcinka. Teksty typu, że ma laska pokazać cyce, że ktoś chce ma zrobić operacje plastyczne, jest już takie kurwa aż niesmaczne to jest, no. Cały czas tylko fiuty, ruchanie i pokaż mi pozycję seksualną. No czuję się kurwa, jakbym była na czacie u Multiego i słyszała tylko sperma i kutasy.
Chodzi o seks, jebanie, ruchanie, wielki kutas w cipie, następnie w dupie, anal, seks analny.
I jeszcze gówno. To jest imo zajebiste. No dla mnie lekka już przesada, w sensie takie zbyt to jest męczące dla mnie. Wcześniej to był taki cringe, że się śmiałam, a to jest cringe, że mi po prostu jest niewygodnie siedzieć. Niewygodnie mi się siedzi. Ja też.
Dobra, to już palnij, ale tak nie patrz.
Jak patrzyłem?
No jak ktoś cały czas się patrzy, a nic nie mówi, to w sumie dziwne, nie?
Kurwa, dziwne, dziwne, dziwne. Tu jest... Siedzisz w stroju sprzątaczki na filmie na YouTubie, gdzie dupę ci widać i ty twierdzisz, że patrzenie się na ciebie jest dziwne? To jest dziwne dla ciebie?
Ja z wora wróżenie. Ja mi się wydaje, że mógłbym już wora założyć normalnie na głowę. Tak wymiętolony s***. Myślę, że mógłbym lightowo na przykład na pępek naciągnąć, kurwa, albo no, <laughs> to jest pojebane.
Co rel, kurwa, wy też możecie sobie wora na pępek naciągnąć? Ale to niedobrze. To tak jak starym babom cycki do pępka zwisają, no. To niedobrze, moi drodzy.
Były problemy na początku i mimo wszystko to przekonałaś mnie swoją sympatią, przechodzisz dalej.
No ja na jej miejscu to bym, kurwa, odrzuciła go w chuj, nie? Jakby ktoś mnie skompromitował i poniżył w taki sposób, że mam mu pokazać swoje cycki, niby cycki, żeby przejść dalej, to przecież bym... Tylko byłby świst ręki, kurwa, tak by było, taki... Kasa, Kasia, kasa. Ale to mnie to czasami boli, że widzę i w przestrzeni publicznej są często pokazywane kobiety, które mają tak mały szacunek do siebie samych. A potem taka jedna z drugą krzyczą: dlaczego jesteśmy gorzej traktowane? Bo se kurwa na to pozwalasz, ty...
Głupia babo, ty. Taka prawda, no. Jakby ci dobrze posypali, byś pierwsza pokazała cycki, jakie w ogóle masz. No i kurwa właśnie ja nie mam tego problemu, bo nie mam cycków, stary, więc nie musisz wymyślać ceny, za jaką bym je pokazała, bo nie ma co. Ale to nie w tym point, nie w tym rzecz jest. Irytuje mnie czasami niektóre osobniki przypisane do kategorii płci pięknej, irytują mnie swoją dwubiegunowością. Z jednej strony pewnie chcemy być poważnie traktowane, z drugiej strony hej, chcę pokazać ci moje dwa argumenty? Puch. Drogie panie, apel. Proszę, miejcie do siebie więcej szacunku, jeżeli chcecie, żeby inni ludzie was szanowali. Bardzo was proszę.
Ale przekonałaś mnie mimo wszystko swoją charyzmą, przechodzisz dalej.
Dzięki.
Arka Noego?
Laska jest znana w tym momencie jako Arka Noego. Rozumiecie to? Cześć, jestem Kasia. Cześć, Arka Noego. Jesteśmy lekko poza połową, zaczyna wchodzić energetyk. Czuję, że moje komentarze będą stawać się z każdym kolejnym łykiem coraz bardziej kąśliwe. Jeżeli jesteś widzem o słabych nerwach, opuść ten stream. To może być dla ciebie za dużo. Siema, nie wiem, czy wiesz, ale każdy z nas ma YouTube, więc po co nam to pokazujesz? A wiesz, że ja się sama nad tym zastanawiam, stary? Wiesz, co jest najlepsze? Że ci ludzie, ci wszyscy mówią tak: Kasia, Kasia, puść nam goat. Kasia, Kasia, puść nam stopkę. Ja się zastanawiam, a oni sami nie potrafią? To jest jakaś wyjątkowa umiejętność XXI wieku, żeby wejść na YouTube, wpisać goats i sobie obejrzeć i okazuje się, że to nie w tym jest punkt, bo już to rozważyłam. Oni potrafią to zrobić, ale oni nie chcą tego robić z bardzo prostego powodu. Oglądanie czegoś w grupie ze wspólnym komentarzem i z moimi reakcjami na to sprawia im większą przyjemność podczas oglądania, niż jakby mieli to robić sami. Oni chcą patrzeć, czy jak oni się śmieją do komputera, to czy cały czat też pisze XD, czy nie pisze XD. Albo jak ktoś pisze -1, fu, fu, albo coś, to czy wszyscy tak piszą? Czy ich zgodność stadna jest taka wspólna? Czy oni myślą tak samo jak reszta? I wymieniają się opiniami na czacie.
Jeśli moja prawa noga to Wielkanoc, a lewa to Boże Narodzenie, chciałam, żebyś przyszedł między świętami.
To jest tak stary. To jest kurwa tak, jak Body powiedział, że czy polają twarz, jak spadła z nieba. No kurwa. Ale mam dreszcze. I dlaczego oni się tym zachwycają, kurwa? Niech jeszcze powie, że jak długie szyny, to i stacja zajebista. Kurwa.
Bliżej szyi. O,
No, żygać mi się chce, kurwa, nie mogę, no. Te miny takie, jak z takiego taniego pornola, takie. Sexy jesteś. To jest takie okropne, no. Nie mogę, nie mogę. Kasia wrzucić na luz? Nie mogę wrzucić na luz, wypiłam energetyka, kurwa, i będę mówić teraz 100 słów na sekundę, więc... Co to jest? Dlaczego on takie miny robi? Zobaczcie sobie na tą minę. To jest jak te takie bad boye z TikToka, co próbują być groźni, kurwa, to oni tak robią.
O, to jest to, to jest to, tak, to jest to. Mhm. Nie możemy być razem, to jest zbyt niebezpieczne dla ciebie. Moja mafijna rodzina nigdy cię nie zaakceptuje. Ach nie, Massimo, proszę. Tak będzie lepiej dla ciebie. Nie, Massimo!
O matko, co ja tutaj robię?
Trafiłaś do piekła, ladacznico.
Dlaczego?
Teraz mnie nie będzie dłużej.
To jest specjalny chwyt, naprawdę, on odblokowuje czakrę w łydce.
Ja pierdolę, przecież by jej piszczel k***wa złamał! Piszczel k***wa złamał! Co jest?